Ja pracowałam wszędzie.
Jak to?
Moja praca to było 10 takich prac, nie jedna.
Czyli pani jest kobietą, która żadnej pracy się nie boi.
Nie, ja pracowałam wszędzie.
Jak to? Jak było?
A dobrze było, bardzo dobrze było.
Czy jest pani szczęśliwa? I lepszy temat.
Bardzo.
Jaki temat? Dlaczego?
Dlaczego? No bo chodzę jeszcze i myślę. Spacer, ruch, robota.
Dużo. Gdzie pani pracowała i czy lubiła pani swoją pracę? Jaka branża to była?
Moja praca to było 10 takich prac, nie jedna.
Poleca pani zmieniać pracę często, żeby się nie nudzić?
Ja zmieniałam często.
I cieszyła się pani, jak pani tak zmieniała często, czy wolała pani jednej się trzymać?
Ale w tym czasie, kiedy ja żyłam, to musiałam zmieniać, bo nie było wyboru, trzeba było i to, i to, i to.
Nie było wyboru.
No wszystkie prace miałam.
Jaka ulubiona praca była?
Moja?
Tak.
No zawód dziewiarstwo. W punkcie usługowym robiłam. No,
Lubiła pani tę pracę? Jakie plusy takiej pracy?
dobrze, no. Dobre było. Spacer, ruch, robota.
Dużo.
Okej.
Czy jest pani szczęśliwa? I lepszy temat.
Bardzo.
Jaki temat? Dlaczego?
Dlaczego? No bo chodzę jeszcze i myślę. Kiedy to wiek, a 77.
Jaki wiek? Aha, 18.
A może i być 18, dlaczego nie?
Co jest najważniejsze w życiu?
To jest na zdrowie.
Zdrowie. Dopisuję zdrówko.
No powiedzmy, że tak. Nie
Jak pani dba o to zdrowie?
jak dbam, spacer, ruch, robota.
Jakiś spacer, ruch? Dużo jest pracy w domu?
Proszę?
Dużo jest roboty w domu?
No, bardzo dużo mam siostry, <laughs> to muszę z nią.
Ile tych kilometrów dziennie? To idziemy.
Ile kilometrów dziennie?
Dużo pani spaceruje?
Dużo.
Dużo.
Dużo, bardzo dużo.
I lepiej się pani czuje, jak tak się pani przespaceruje?
A dobrze, zaraz przyjdę, położę się i koniec, odpoczynek.
Co w wolnym czasie pani lubi robić? Na emeryturze?
A co można robić na emeryturze?
No nie wiem, no, czytać książki, nie wiem, telewizję oglądać, jakiś sport, jakieś...
Telewizję, filmy oglądam, seriale.
Czy bardziej tak domatorska pani jest, tak?
Doma tak.
Lubiła pani tak. A jak pani wspomina komunę? Jak się żyło za komuny?
A mnie to wszystko jedno.
Nie, no za Gierka, jak było dla pani? Lepiej czy teraz? Wtedy było lepiej czy teraz?
Zawsze trzeba było pracować i oszczędzać, bo inaczej to by człowiek nie wyżył.
Co by pani młodym radziła? Jakimi zasadami się pani kierować młodzi?
Młodzi?
Tak, czym się pani kierować?
<laughs> <laughs> Młodzi to nie ma ich porównania z nami, starymi ludźmi.
Dlaczego się pani śmieje? Jak się młodzi zachowują?
Nie ma porównania.
No, dobrze się zachowują teraz? Mają szacunek do starszych?
Dobrze, dobrze zachowują się.
Dobrze, tak?
No, dziękować Bogu są.
Ale na czym powinni się skupić według pani, młodzi?
Młodzi?
Na pracy, na...
No, muszą pracować.
Muszą pracować.
Muszą pracować, bo bez pracy nie ma nic.
Czyli praca podstawa, tak?
Tak. Najważniejsza jest praca.
A pieniądze ważne w życiu, czy inne rzeczy są ważniejsze?
Powiem panu, że kiedyś były bardzo ważne pieniądze, a w tym wieku to
Czyli zdrowie jednak ważniejsze.
Zdrowie najważniejsze.
Czego pani mogę życzyć na koniec?
<laughs> Tylko zdrowia, bo go nie mam.
A jeszcze takie pytanie, czy ludzie się zmienili według pani? Mentalność ludzi czy się zmieniła? Bo teraz mało osób chce rozmawiać. Czy pani nie zauważyła jakichś zmian? Tak się normalnie ludzie zachowują.
Nie, dobrze, dobrze się zachowują.
Dobra. Miłego dnia, wszystkiego dobrego.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Proszę pana, pójdzie pan do urzędu z najdrobniejszą sprawą i musi pan wypełnić ileś tam kwitów. Powtarzam, nie. I wracając do szkoły, to wydaje mi się, żeby było lepiej, jeśli byłaby ograniczona tak zwana papierologia, prawda? Więcej czasu dla ucznia, prawda, dla rodziców, a mniej na tę sprawę.
A w ogóle pani jest za taką papierologią w urzędach na przykład. Nie za dużo tych urzędników, chyba gdzieś tam milion czy 2 miliony w Polsce urzędników gdzieś czytałem.
Też, oczywiście. Tak, i rzeczywiście, proszę pana, pójdzie pan do urzędu z najdrobniejszą sprawą i musi pan wypełnić ileś tam kwitów. Powtarzam, nie jeden, tylko ileś tam, żeby coś załatwić, prawda?
Żeby coś załatwić trzeba.
I załatwić, napisać jedno, odczekać 2 tygodnie i tak dalej.
Czemu to nie może być elektronicznie na przykład? Teraz jest przecież przez internet większe można byłoby rzeczy zrobić.
Można by było, ale wie pan co, nie wszyscy ludzie to zrobią, prawda? Myślę tutaj o osobach starszych, prawda? Nie każdy sobie może poradzić.
Ale jest czasami tak, że z pokoju do pokoju, z urzędu do urzędu, aby jeden urzędnik tak nie mógł załatwić, tylko czas tracą ludzi, tak?
Dokładnie, tak, tak. Mhm.
Co jeszcze do zmiany? Jak po wyborach ogólnie jest pani zadowolona, czy nie?
Jestem zadowolona.
Czy pani...
Myślę, że zmiany będą korzystne, ale to wszystko wymaga czasu. To nie od razu.
A co pani by tak zmieniła? No nie wiem, służbę zdrowia, ludzie są inflacją, coś, drożyzną.
Wszystko, proszę pana, służbę zdrowia, tak, bo <laughs> mam teraz do czynienia, proszę pana, no terminy, no długie terminy, prawda, do specjalistów, na rehabilitację.
Wszystko po trochu. Jak to wygląda teraz? Ile się czeka? No po 2-3 lata ludzie czekają.
No jeśli ktoś ma przypadek pilny, nie będzie rok czekał na rehabilitację, no taka prawda.
Pani ile najdłużej miała wyznaczone?
No rok chyba, czy prywatnie poszłam, oczywiście, tak, tak.
Rok. Czekała pani czy prywatnie? A prywatnie ile wizyt? 200 pewnie, 300.
No to zależy od specjalisty, prawda, czy zabiegi też.
Więcej lekarzy by się... 800 dla wszystkich powinno być, jeżeli chodzi o młodych.
Na emeryturę?
Nie, o młodych teraz mówię, 800 plus. Komu dawać? Bogatym, biednym, pracującym, wszystkim.
No, nie rozpatrywałem tego, nie myślałem o tym.
Dobra, ale mam...
To znaczy w ogóle tak, ale nie
A po wyborach pan zadowolony ogólnie, że Platforma wygrała? Znaczy no koalicja?
to się okaże.
To się okaże.
Także jeszcze za krótko jest, żeby oceniać platformę.
A mam takie pytanie o te zmiany w telewizji.
Tego.
No na lepsze czy na gorsze w TVP?
Nie ocenię, bo nie oglądam telewizji.
A nie ogląda pan w ogóle telewizji.
A mogłoby być lepiej, nie?
Wystarcza panu wszystko, jak to wygląda? Ile tej emerytury u pana? Poniżej...
Najniższa.
Najniższa. To musi być ciężko. Jedna emerytura czy dwie u pana w domu?
Ciężko jest. Dwie.
Dwie, to chociaż tyle. Jakby pan był sam, to chyba ciężko.
No to by mnie...
Ciężko byłoby żyć.
Ciężko by było.
Trzynastka, czternastka pomaga coś, czy za słabo?
No na pewno, no.
Zawsze coś daje. A jak można jeszcze pomóc emerytom?
Finansowo. Jakaś waloryzacja co miesiąc by była, czy...
W ogóle, no jak pomóc? No żeby to tańsze wszystko było, nie?
Czy z tymi cenami coś zrobić?
Tak.
A drogo jest teraz w sklepach?
Drogo.
No chleb ile kosztuje na przykład, co pan kupuje?
3,20.
3,20. A wcześniej ile kosztował?
Mhm.
Niech mi podatek oddadzą, to nie chcę ani trzynastki, ani czternastki, ani piętnastki.
Czy pan nie chce od nich łaski żadnej?
Nie, chcę moje pieniądze.
A rząd miał na takie rozdawanie?
Przecież rząd to się utrzymuje z naszych podatków. No to tak, jakiś mi dał ze swoich, prywatnych, to by mi dał.
Wieckie.
Ale przecież on daje z naszych podatków. Nie, no ale to oni liczą, że średnia